Witajcie, tu znowu Vithar, a to jest Mad Father. Tak, dzisiaj mały horrorek, taki mały, naprawdę mały. Wiele słyszałem o tej grze, a teraz pora zobaczyć ją na żywo. Cóż to takiego jest? Zatem zaczynamy. A tutaj typowe kredyty. Wolf RPG Editor. O, cieniu, dość dużo grafików, jak widzę. Albo to są źródła grafik. Coś tak mi się wydaje. Bo gra w sumie jest dziełem jednego człowieka, ale... O! Muzyka nawet okej. Zapowiada się nawet ciekawy tytuł, trzeba to przyznać. No, leci akcja. Ciekawe, czy ten twór jest w ogóle straszny. Trochę mnie nie przekonuje gierka, która jest taka pixelartowa i w ogóle, ale kto wie. Może twórca się postarał? Miss Queen's Room to jest właśnie twórca tej wspaniałej gry pod tytułem Mad Father. Muzyka całkiem przyjemna. Cisza. Głęboka cisza. Może ja mam coś nacisnąć? He? O.
Północne Niemcy, rezydencja Drewisów. Czemu to zawsze są Niemcy? Ojciec, ojcze. A, tutaj jest tekst. A będziemy tłumaczyć, tłumaczyć, nie tłumaczyć. A może tłumaczmy. Ojcze. O, to chyba nasza główna bohaterka. Ojcze, jesteś tu? Ojcze. A ile razy ci mówiłem, żebyś tu nie schodziła. Wybacz, ojcze, ale jestem zbyt przerażona, żeby spać sama. Ciekawe, ile ona ma lat. W ogóle Niemcy, ale stylistyka taka japońska, nie? A ja. No imię też jakieś takie mało germańskie. Bardziej pasowałaby Helga albo coś w tym stylu. Albo już od biedy Maja. Nie martw się, nigdy nie jesteś sama. Wow. Twoja <clears throat> odeszła matka, zmarła mama jest zawsze po twojej stronie? Coś w tym stylu? Tak, dobry tłumacz. Zawsze cię obserwuję, Aju. Nie opiekuję się tobą. <laughs> Tłumaczenie to chyba zły pomysł. Okej. Teraz proszę iść do łóżka. Tak, ojcze. Dobra dziewczynka. Ojcze, jutro? Tak, rocznica jej śmierci. Odwiedzimy razem jej grób. Okej. Tak, super zabawa. Jejku. Masakra. Teraz wracaj do łóżka, proszę. Ja też niedługo idę spać. Fascynujące. Nawet nie ma muzyki w tle. Okej. Stój. Nie! U. Proszę, pomóż. Wow, co tam się dzieje? Okej. No, nieźle. Tatuś naukowiec. Zmarła matka. O! Znam ojca sekret. To już się zaczyna coś ciekawego. Jest naukowcem. No, odgadliśmy. Lubi badania, zawsze zamyka się w swoim laboratorium w piwnicy. Czemu zawsze takie laboratorium jest w piwnicy? I zawsze słyszę coś z tego laboratorium. <laughs> Rzeczy. Zwierzęce i ludzkie krzyki. Wracając do tego, czemu to zawsze są Niemcy? Nawet w młodym wieku wiedziałam, co ojciec robi. A udawałam, nie patrzyłam. No, ciekawe, ciekawe. Aha.
Że nic nie słyszę. Faint. To udawałam ignorancję cały czas i tak dalej, albo kochałam ojca i tak dalej. Ale to nie jedyny sekret. Mama nie była w pobliżu, a ojciec i jego pomocnica, jak czuję. Chociaż helper to może być również pomocnik, ale to by było... No, na pewno. No, jak trafiłem. Doskonała próbka. Znajomo wygląda. Trochę jak Alicja z Alice Madness Returns. Ktoś to grał? Pozdrawiam. I shall dispose the remainings. O, chcę sama wrzucić pozostałości materiału. O, to może poczekać. Chodź Mario, ho, ho, ho. Ulala. Widzicie? Wie o ich relacji. Czy to ma znaczenie? Mhm. Ta mała jej nie lubi i to jest chyba problem. A, to już wiemy, ile ma lat. Koło 11. Problemowy bieg. Bądź miła, proszę. Nie krzycz. O. My precious. My precious. Precious. O. Zegar, zegar. Coś czuję, że tu będzie dużo dialogów i tym podobnych. Właściwie nawet nie wiem, jakiego gatunku jest ta gra. Pisało, że horror, ale RPG makerowe twory mnie nie przekonują. Jako coś, co nie jest RPG albo czymś podobnym. O, północ. Jakbym nie zgadł, zawsze jest północ. O, dzisiaj mama poszła do nieba. Jakie słodkie. Nie mogę spać, gdy myślę o mamie. Ciekawe. O. Mamy już kontrolę nad postacią, więc... Snowball. Króliczek, zwierzaczek. Mapeta, Red Eyed Stranger. O, coś... Co to? Gem. O. Kamienie są schowane w różnych miejscach, niektóre wymagają zrobienia specjalnych rzeczy, by je zdobyć. Możesz policzyć ilość, możesz zobaczyć ilość swoich gemów w menu. Znajdź wszystkie i...
Jeden gem tylko. Ulubiony miś. Ukochana lalka. Dostała od ojca, taka stara już zużyta. Worn to jest zużyta? Nie, nie wiem. Tak, mistrz tłumaczy Vithar. Pozdrawiam. O, retrospekcja, jak miło. Tłumaczyć? Dobra. Przyniosłem ci prezent, Aju. Jej, lalka. Wybaczcie mój brak talentu aktorskiego chwilowo, ale <laughs> pierwszy raz robię coś takiego. Dziękuję, ojcze. Jaka piękna lalka. Jest prawie jak żywa? Może zrobiona z jakiegoś obiektu eksperymentalnego. Chłe, chłe. O. Horus. Sprzedawca. Czerwonooki obcy. Mroczny kwartet. Dresser full of clothes. To jest ta szafka pełna ciuchów. Szafka pełna ciuchów. Portret mamy. Mama. Oh yeah! Ładna. Podobna do córki. Znaczy córka do niej. Kreska taka typowo japońska, dekapai i te sprawy. <clears throat> Co powinnam robić, mamo? Kocham ojca, ale... Przeraża mnie. Ona zawsze patrzy na mnie tymi oczami. No, pewnie chodzi o tą Alicję. Czy tam Marię? Czy jakiej tam? Nienawidzi jej. O, nienawidzę jej, dobre. Ale wiem, że ojciec ją lubi, bla, bla, bla. Jeżeli ojciec się z nią ożeni, wydaje mi się, że powinna być moją nową mamą. Oj tak. Jaka smutna. Nie chcę jej, żeby nią była, nie potrzebuję nowej mamy. No spoko. Tak, z tym się zgadzam. Jest tylko jedna mama na świecie dla mnie. Mamo. Dlaczego musiałaś odejść? O, znowu retrospekcja? Coś mi się... Zrobiło się zimno nagle. No to wracamy do łóżka. Dobrej nocy, dokładnie, dobrej nocy, Aju. Matko, co to jest? Jaka psychodelia. Coś jej się sni. Ładnie śpiewasz, Aju. No ja bym się z tym nie zgodził. Jakieś takie mroczne.
<laughs> Ojcze, dlaczego tak patrzysz? Daj mi chwilę. Tylko włożę to tutaj. Okej, nie skomentuję jego dziwnych ruchów. Co on robi? Skończone. A, zrobił jej wianek na głowę. Korona z kwiatów? Czy wygląda dobrze? Nie, fatalnie. Wywal to. <laughs> Tak, pasuje ci. Myślę. Jej! Dzięki, tato. No. Wybacz, że nie mogę się zawsze z tobą bawić, ojcze. W porządku. Cieszę się, że mogłeś to zrobić dzisiaj, ojcze. O, idzie chyba mama. Mhm. Wygląda jakoś inaczej. Trochę. A. Wy dwoje się bawicie, mamo? Popatrz, tata zrobił mi koronę z kwiatów. Wspaniale. Wygląda świetnie. Aju? Czy ty wyglądasz niej świetnie? Bawiłaś się z nim cały dzień? Tak. Powinniśmy to robić znowu, tata. Powinniśmy. Następnym razem twoja matka powinna dołączyć. I look forward to it. Coś tam w stylu cieszę się z tego powodu, czy jestem chętna. O, to chyba kaszleć? Kaszle, aha. Mamo. Wybaczcie. To tylko... No, chyba... Nie zmuszaj się, jeżeli nie czujesz się dobrze. Chodź weź lekarstwo od Marii. O! Dlaczego korelacja lekarstwo i Maria brzmią jakoś dziwnie? Powinnaś poczuć się dobrze. Ta, na drugim świecie. Nie, wezmę sama. Mamo? Czy coś ci jest? Jesteś zraniona? Tam, no. Wiecie, o co chodzi, no. Wybaczcie, że was martwię. Nie, wybacz, że ciebie martwię, wszystko w porządku. Nie patrz tak podejrzliwie. Nie, zmartwienie, zmartwienie. Skup się, człowieku. English so easy, yeah? Aju, twój uśmiech utrzymuje mnie w najlepszym stanie. I martwię się, jeżeli nie mogę widzieć twojego uśmiechu. O, so sweet. Mamo?
Okej. O, proszę, jak łatwo ją rozbawić. Wracajmy na obiad teraz. O, zrobiłam hamburger stick. Stek hamburger, hamburger ze stekiem tego wieczoru. Twój ulubiony, Aju. Jej, hurej! Kocham mamy hamburgery. Racja, tata? Mhm. Oczywiście jej hamburgery są najlepsze na świecie. Zastanawiam się, po co ja to tłumaczę. Chociaż nie no. Podejrzewam, że lepiej. Byliśmy tacy szczęśliwi wtedy. Kiedy była też Maria, ale nawet wtedy nasza trójka była szczęśliwą rodziną. Ale mama odeszła na swoją chorobę. I szczęśliwość, znaczy ta radość, którą mieliśmy też. Cóż. Tekstu, tekstu, dużo tekstu. Coś się dzieje. O. Ten krzyk. Ojciec? Coś musiało się stać. Idę sprawdzić. O, coś się zaczyna dziać. Mam złe przeczucia. Ja też. A to oznacza, że będzie się działo coś ciekawego. Co to za dźwięk? To głos? O. Co to było? O. Okej. Zaczyna się robić ciekawie. Tędy. To tam? Chodź tędy. Kto się woła? East Hall. A, jakiś typek.
誰？
Kim jesteś? Tędy. Kto? Zostań ze mną. Powiedziałem tędy. O Boże. Czemu ten typ nie ma połowy twarzy i oka? Nie. Tak po polsku zabrzmiało. O. Bardzo mądre. Prosto na tego sudaka. Tak, prosto do pokoju bez wyjścia. O, kto to? Tyle interesujących książek w tym pokoju. Lubisz książki, moja droga? Kim jesteś? Teraz nie bądź taka agresywna. Jestem kimś w rodzaju sprzedawcy. Sprzedawcy?
Nazywają mnie Ogr. No, w sumie gęba taka trochę ogrowa. Ej, czerwone oczy? Łysy? Podejrzany jakiś wampir. Mam nadzieję, że będziesz wiedzieć, młoda damo. Że zapamiętasz? Trzy kropki. Ale to jest trochę problematyczne. Jeśli weźmie się pod uwagę zwłoki... Co robiące? Włóczące się po domu? Zwłoki? Te potwory tutaj? Są jak potwory z historii. Dlaczego potwory jak te... Cóż, to klątwa. To, co widziałaś, to zwłoki obiektów badawczych twojego ojca. O, ciekawie się robi. Opanowane gniewem te... Deceased? Okej, umknęło mi słówko. Zostały tu przyzwane z powrotem przez potęgę klątwy. By zemścić się na twoim ojcu oczywiście. Co? Mój ojciec jest w niebezpieczeństwie? Muszę go ratować. Tak, mądry pomysł. Dlaczego? By osiągnąć swoje pragnienia zabił tak dużo ludzi jako część swoich eksperymentów. To jego odkupienie. Musisz sobie to uświadomić. Uświadomić prawdziwą naturę twojego ojca. I chcesz go ratować? O, robi się ciekawie. Nawet fajnie mi idzie rola tego typa. A jednak idzie. Ej, ale tam były... A, mała, mała. Maj, maj. No wiecie. Może nie możesz jeszcze zrozumieć ich cierpienia. Okej. Ojciec zawsze był dla mnie miły. Jest jedynym ojcem, jakiego mam. Nie chciałabyś mieć więcej? I obiecałam mamie też. O, znowu retrospekcja. Cudnie. Czerwonooki obcy dał Jackowi moc przeklinania innych. I Jack powiedział: dziękuję, czerwonooki obcy. Teraz mogę zemścić się. O, ciekawie. Coś mi tutaj koreluje z tym czerwonookim typem, którego spotkaliśmy. Mamo? Takaju? What's father always up to down below? Co ojciec robi stale tam na dole?
To bardzo trudna praca. Zrozumiesz, kiedy będziesz starsza, Aju. Chcę być wkrótce starsza, zatem. Aju? Cokolwiek się stanie, nie powinnaś nienawidzić swojego ojca. Mamo, o co chodzi? Oczywiście, że nie będę nienawidzić ojca. Widzę. Mamo, nie lubisz taty? Nie, nic z tych rzeczy. Jestem taka jak ty, Aju. Tak bardzo kocham twojego ojca. Ale może być nieco nieprzewidywalny. Więc wspierajmy się wzajemnie, nieważne co. Obiecujesz? Czy tam wspierajcie się? Tak. Teraz wracajmy do opowieści. Czerwonooki nieznajomy. Mamo, cokolwiek się stanie, kocham ojca. Więc się nie martw. Wow. Muszę uratować ojca. O, co to? Kruk? Yeah, fajnie. Na tym się sejwuje. Ta, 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 ta. Dobra. Co tu jest? Sypialnia? Oto! Uuu, oddaj mi ją. Oddaj moją córkę. <laughs> Ej, coś tu zostało. Klucz do archiwów. Ciekawe. Save. Nie zna kodu. Mnóstwo ciężkich do przeczytania książek. Tu łóżko, krzesło. Mały kwietnik. Książki. O, szafka mamy. Aha, to jej pokój. Fascynujące. Wyczuwasz kogoś. Więc może stąd zwiewajmy. Czy to tu? Co to za... Może zapiszmy grę. Jak pojawia się taki pasek, to wiedz, że coś się dzieje. Coś w rodzaju HP.
Ej, czekaj. To jest dżem. No to teraz wiejemy stąd. O, nie gonią mnie. Co to? Coś przede mną ucieka? Ej, czekaj ty. Coś tu się będzie... Ej, o! <laughs> Ukryte przejście. Dobra, ej. Wszystkich, którzy byli zaskoczeni, kiedyś widziałem Let's Play z tej gry i zawsze się zastanawiałem, co to coś robi. A teraz już wiem, to szło po gema. Miał nam wskazać drogę. Co mamy tutaj? Zamknięte. O, archiwa. Mamy klucz. Kruk. Chyba z tego skorzystam. Teraz patrzmy, co tu mamy. Rozrzucone książki, encyklopedia zagadek, dużo trudnych książek. Ogniste jaja. Pamiętam tę książkę, jest o dziewczynie, która miała tajemniczą moc kontrolowania ognia i wyruszyła w podróż, żeby odnaleźć rodzinę, od której została oddzielona. Głosząc spalenie wszystkich na swej drodze, co zrobiła, co uczyniła wszystkim swoim wrogom, a na końcu jej moc wymknęła się spod kontroli i zniszczyła cały świat. I nigdy nie spotkała więcej swojej rodziny, została sama. Smutna historia. Biedna dziewczyna, taka samotna. Jeśli stracę ojca, też będę samotna. Nie chcę być. Serio, ma? Nie ma żadnych przyjaciół? Ta, musisz go szybko uratować. Dokładnie. Rozrzucone książki. O! Ręcznie napisane memo. Ludzie są piękni, ale to piękno odchodzi z wiekiem. Takie jest prawo tego świata, ale odwróciłem je. Po latach poszukiwań odkryłem wieczną piękność. Ciało, które nigdy nie ulegnie śmierci, które pozostanie wiecznie młode i żywe. Mają wieczną piękność w swoim uścisku. Ciekawe. To jest to? Co mam? Tylko dżemy. 3 już znalazłem, to nieźle. A tam nie mogę się dostać. Data on Life Experimentation. O!
Jakiś dziennik badań? Coś tu utknęło. O, code... Je, szyfr do tego, do sejfu. Sejf był chyba w matce pokoju. Matki pokoju. Co to jest? Mama, mama? O. To boli, pomóż. O, znowu jakaś retrospekcja? No wiadomo. Chcę do domu, chcę zobaczyć mamę. Nie martw się, zaopiekuję się tobą raz i na zawsze. O. Nie chcę, chcę iść, mamo, mamo. Nie bój się, wszystko będzie w porządku. Chcę przetestować ten lek. Może zaboleć, ale nie za bardzo. Poczujesz ulgę wkrótce. Nie, mamo. Stój, stój. A nie chcę tego. Ulala. Dobra, widać, robi się ciekawie. Ale chyba dalszą część zostawimy sobie na następny odcinek. Zatem do zobaczenia. A, jeszcze zapiszę może. Właśnie nim wyjdę. No, gdzie mamy? Archiwa. No, to widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.